To będzie lato pełne niezwykłych muzycznych wydarzeń w Sępólnie Krajeńskim, a sceną dla artystów stanie się molo. To właśnie z tego miejsca zabiorą oni swoją widownię w muzyczną podróż po świecie. Pod takim tytułem organizatorzy przygotowali tegoroczny bezpłatny cykl koncertów dla mieszkańców i turystów. Michał Pik z Centrum Kultury i Sztuki, z którym spotykamy się w jednym z najbardziej urokliwych miejsc w mieście, czyli na Sępoleńskim Molo, przekonuje, że warto przyjechać, zobaczyć i posłuchać. A pierwsze wydarzenie w gorących kubańskich rytmach zaplanowano już w przedostatni weekend czerwca.
Odwiedzą nas artyści z Kuby, grupa Tropi Kuba. To wydarzenie objął patronatem honorowym ambasador Kuby w Polsce. Temu wydarzeniu będzie towarzyszyć też wystawa fotografii zaprzyjaźnionego z Centrum Kultury i Sztuki fotografa, podróżnika Ryszarda Sobolewskiego. Chwilę później, bo 4 lipca zapraszamy ponownie na Sępoleńskie Molo na występ Quentina Kowalskiego. Usłyszą Państwo wówczas utwory, dobrze znane utwory, jak mniemam z filmów, m.in. Quentina Tarantino właśnie. 7 lipca z kolei zapraszamy na kolejną edycję festiwalu Chopin na wakacjach. To w Pałacu w Komierowie. I tam też w Komierowie 18 lipca koncert muzyki klasycznej. A jeżeli ktoś nie lubi muzyki klasycznej, to tego samego dnia zapraszamy znowu na Sępoleńskie Molo, gdzie wystąpi skandynawski gitarzysta bluesowy Erik Hansson. Kilka dni później, 26 lipca, odwiedzi nas popularna polska wokalistka Iwona Węgrowska i ona również w tych pięknych okolicznościach przyrody na Sępoleńskim Molo wystąpi. No i sierpień. Sierpień zaczynamy znowu blues rockowo z gitarzystą Jean-Marcem Santelem, gitarzystą pochodzenia haitańskiego. No i zwieńczenie tegorocznych dni Sępólna Krajeńskiego, czyli myślę to, na co wielu mieszkańców Sępólna i nie tylko czeka. Duży koncert na Stadionie Miejskim, gdzie wystąpi Kasia Kowalska, artystka świętująca 30-lecie wydania swojej debiutanckiej płyty, płyty Gemini. Jej koncert poprzedzi z kolei występ lokalnej grupy rockowej Rockefeller, także zapraszamy już chwilę wcześniej o godzinie 19 na Stadion Miejski w Sępólnie Krajeńskim. Po szczegółowy harmonogram wydarzeń zaplanowanych na Sępoleńskie Lato Artystyczne odsyłamy na stronę Centrum Kultury i Sztuki w Sępólnie Krajeńskim i nasz profil facebookowy.
Po sporej dawce muzyki zapewne przyda się chwila ciszy, relaksu i odpoczynku. Miasto stawia na rozwój turystyki, szczególnie wokół Jeziora Sępoleńskiego. To tam znajdują się tężnie solankowe, jest ścieżka przyrodnicza i rowerowa. Nie brakuje również miejsc, z których możemy wypłynąć na jezioro.
Posiadamy rowery wodne, posiadamy kajaki, łodzie wiosłowe. Oprócz tego dysponujemy również rowerami miejskimi, do których posiadamy również 5 wózków, tak zwanych riks, co mogą wykorzystać szczególnie turyści, żeby przejechać nasze piękne ścieżki rowerowe wkoło jeziora razem z dziećmi. Preferujemy przede wszystkim również pływanie rodzinne.
Stawiamy na dzieci, stawiamy na rodziny, zapraszamy wszystkich mieszkańców, a również osoby przybywające do nas. Korzystajmy wszyscy z jeziora, które znajduje się w centrum miasta. Korzystajmy z tych atrakcji, ze słoneczka, no i przede wszystkim cisza ekologiczna, która obejmuje jezioro Sępoleńskie. Nie ma warkotu, wielkich motorówek i tak dalej. Przede wszystkim przyroda. Cisza ekologiczna wynika z rzadkiego ptactwa, które się znajduje tutaj, więc można obserwować perkozy, kormorany, które są, wiele, wiele innych ptaków, ale również rośliny. Są grążele, są te nenufary. Niedaleko jest tak zwana miska, gdzie można sobie zrobić przecudne zdjęcia, jeśli chodzi o kwiaty, które tam są. Są to co prawda rośliny chronione, ale można wjechać, można zobaczyć i poczuć się dosłownie jak w niebie.
Jak co roku Sępólno Krajeńskie z początkiem sierpnia będzie obchodziło także Dni Miasta. To cykl wielu wydarzeń kulturalnych. Kulminacyjna data to 10. dzień sierpnia, kiedy przypadają imieniny świętego Wawrzyńca, który już od wielu lat jest patronem miasta. Z tej okazji zostaje także wyróżniona osoba, która za działalność na rzecz miasta i lokalnej społeczności otrzymuje statuetkę świętego Wawrzyńca.